Tęsknię za Tokio świecącym jak neon, za Tel Awiwem białym jak welon, za Nowym Jorkiem deszczowym jak w sumie wróciłem dopiero.
Ja się witam z wami przed 15. Pogoda się popsuła, było prawie 30 stopni i mamy szare chmury. Jakby zwiastowało deszcz. Wcześniej były granatowe, jakby na burzę. Ja sobie tutaj koloruję moje kolorowanki z Tigera, słuchając sobie muzyczki na głośniku. A jak zacznie padać, to ja się stąd zmywam. Więc mamy... Do tego wyjścia mnie już dawno kusiło, że jak będzie idealna pogoda, to sobie wyjdę. I też widziałam ostatnio jedna z dziewczyn robiła detoks 48-godzinny i sobie poszła na zewnątrz, sobie czytała książkę. A z książek, które sobie wybrałam, wzięłam coś krótszego, by się do końca wakacji wyrobić. I tutaj mam literaturę piękną obcą, czyli Ukochane równanie profesora. Już kiedyś chciałam ją wcześniej kupić, to jest od wydawnictwa Tajfuny. Udało mi się kupić, więc będę miała co czytać. Bo poprzednia książka mnie zrobiła takie. Poprzednia nie pasowała do mnie i jakoś czuję zastój. Mimi. Czekamy z Mimi na wizytę. Obiadek. Brakuje dwóch kluczowych rzeczy. Po pierwsze makaron, po drugie cebula. ASMR. Zupka bez makaronu to nie zupa. Ktoś był wredny i makaron mi wyjadł. A tak jeszcze da się zjeść, nie jest za zimne, nie za gorące. To co byś chciała? Marchewkę? Ale jabłko jadłaś. To się robi, tak? Proszę. Masz. Gdy macie psy i uwielbiają one warzywka. Daj mi zjeść. A ty czego chcesz? Nie ma więcej. No, nie ma więcej. Daj mi zjeść.
Co robiłam w ciągu dnia, jakby kogoś to interesowało? Sam obudzona po pierwsze. Jak zwykle trzeba mnie wkurzyć. Śniadanko, które się rozwaliło podczas przekładania z kokielki na talerz. Zapiekany serek wiejski z dodatkami. Później trochę gameplaya. Pakowałam się na ten wyjazd rowerem, co tutaj był na początku. Trochę zjadłam drugie śniadanie, po którym mi dziwnie było. Wrzuciła, trochę pomagałam przy drzewie, ja układałam, moja mama wrzucała. I byliśmy z Mimi. I zupka zaliczona i tyle. Nic ciekawego w ciągu dnia. A jutro mamy jechać coś odebrać w Stargardzie i... Wiesz, kurde. Wlazłabym te spodenki w szachownicy kupić, bo mam wrażenie, że one kosztują na necie o 10 zł więcej niż w sklepie i nawet do sklepu stacjonarnie je zamówisz. Nawet nie sprawdzisz, czy są dostępne w sklepie. Jedne spodenki, które widziałam w sklepie, dwie dychy, a na necie trzy dychy. No to nie ma sensu. Ja widziałam kombinezon w poprzednim filmie był. Dwie dychy stacjonarnie, a na necie 3. Co to ma być? Tutaj dobrze słychać, więc sobie przejrzymy moje centrum zgłoszeń i naruszeń i wszystkie piny nie należą do mnie, zaznaczę, więc najbardziej bawienie się ostatnio przywracanie i usuwanie to jest pin z Darkfall. Nie czytałam, nie wiem, czym oni się tym bawią. Tutaj mam co przywrócone. Okej, jakieś edity. Dobra. Chyba szczajcie, o co chodzi. Następnie mam znowu coś zdeaktywowane. Ja tutaj nie wejdę. Tu znowu mi coś usunęli. Tu mam tak co chwilę ograniczoną dystrybucję. Mam nadzieję, że YouTube się nie zemści na mnie. Ograniczona dystrybucja? What the heck? Dobra, tu mam jakieś... Co to było? Bo ja nie mogę zobaczyć. Czy mogę to w PDF-ie zobaczyć, o co chodzi? O, wątpię w moje życie. Aha, musiało się pobrać, okej. Dobra, a następnie. Mamy tatuaż, okej. Miałam czasami głupoty w głowie i o takim durnym tatuażu to sobie myślałam. Widzę, że tutaj pin. A, okej, ale durnia. Nie mogę zobaczyć pina, a jak klikniesz w link, egzekwowane i tu jest w ogóle na... Nie, nie, dobra, zaaktywowane. To jest jakiś znowu mem. <laughs> Dla kumatych, zaaktywowane. Znowu mi edyta, znowu jakieś edyty. TikToczki. Zaaktywowane znowu. O co chwilę, tu jest maj. Dopiero mamy maj. <laughs> Okej.
Mam nadzieję, że ten fragment nie będzie taki durny. Okej, jakiś...
Jak ja byłem kiedyś dzieckiem, to nie lubiłem być na dworze.
Przywrócone, co oni tu przywrócili. Okej, znowu editami przywracacie? Ja chciałabym zobaczyć, co... Przywrócone! O! Smyrna i Cafe. Nie no, kurde. Są takie obrazki w tej sekcji, że oni mi lubią się bawić. Ograniczona dystrybucja. I to jest powód, żeby <laughs> nazywać go w ten sposób, który widzicie. No nie, to jest tylko zwykłe spanko. Tu mamy dziwną kategorię. Nie rozumiem, dlaczego od razu jogurtowy ból ma się kojarzyć z szkodliwymi zachowaniami. Następnie znowu jakieś jedzonko. Ktoś mi może pozwał. Tu jakiś mem. To okej. Tutaj znowu coś ograniczyli. <laughs> Scenę przemocy. Nie, ja to tak... Okej. Nie spodziewałam się. Znowu zaktywowano. Zobaczmy, czy są jeszcze dziwniejsze rzeczy. Poza tym, że jedzenie to jest. Mój level hiszpańskiego nie jest wysoki, żeby wam przetłumaczyć. Przepraszam. Czy ja coś zgłaszałam? Na razie nic. Hello, ja nie zgłaszam. Nie robię problemu ludziom. Strona trzecia. A ja gadam 3 minuty, a jest strona trzecia. Okej, co tu mamy? <laughs> Okej. Tak, kiedyś pisałam z takim typem i miał dosika na profilowym. Okej. Bezpieczeństwo dzieci? Nie, jeszcze nie spodziewałam się tego, to w marcu było. To praktycznie mam same treści dla dorosłych przez moją sekcję. Okej. Będziemy kogoś mordować. Dobra. Myślałam, że są jeszcze gorsze rzeczy. Ta lista się ciągnie. 4 strony. Mam nadzieję, że tu mnie słychać. Oto moja kolacja. To są takie wrapy, które mają za dużo dodatków. Jest polędwica sopotka, sałata, pomidor i mozzarella. Jeszcze podsmażony placek wieloziarnisty. Odpalamy quiza. Robimy tutaj z...
Z fioletową damą XD.
Czemu się śmiejesz? No nie, reklamę wrypnęli. Musicie poczekać. To co za rażące światło masz? Poczekajcie. Dobra.
Dlaczego od razu do Soni? To ty tańczysz? A Jezu. Masz. Por favore. Drugi. Kogo tu mamy? Gdzie jest Grecja? Widzisz Grecję koło Anglii.
Tak, tam.
Grecja. No widzę przecież.
Tam jest Anglia.
Nie, przecież Grecja to jest. Jezu, Anglia to by...
No to tam jest koło Anglii.
Mówię tak. Klaudia Asteromatalamo.
Są Niemcy nawet.
Jezu, najlepiej walnąć po Łotwie Szwecję. No kto to wymyślił? Melodii Esa Diva, kurde. Moja siostra kiedyś Esa napisała przez jedno sy. Ta moja siostra jedno syna, Esa napisała przez jedno sy i wyszło jej hiszpańskie Esa. Lente, rosa.
Mili.
Wow. Jej wojaż. Jezus, Switzerland. Gospodarz. Voyage. Nie mam francuskiego sorry, to u mnie nie brzmi profesjonalnie. England.
Okej, mamy tutaj, bądźcie dla kogoś mili. Labubu sekret, ale on ma z głową coś nie tak.
To nie ma.
To jest Labubu.
Armenia. I'm survivor. I'm survivor. Co ty robisz? Litunia! Pudding.
Okej, mamy tutaj takie Labubu. I patrzcie na to. XD.
Idź z tym. Mam dosyć.
Wyłączamy. Okej.
Tutaj Italia, tutaj Italia, tutaj Italia. Jezus, dawaj. Dawaj.
Takie zielone spodenki i 3 dychy. A tutaj kombinezon, który ostatnio mierzyłam, tylko w rozmiarze większym. <laughs> Okej. Dobra, czas na haul zakupowy, bo niedawno wróciłam. I pierwsze są cienkopisy z Kajeta. Tu mam 30 sztuk. Sobie wypróbuję, bo mam starszy model, którego już nie jest niedostępny. Wiecie, jedna końcówka chuda, druga trochę grubsza, ale nie brush pen. A same są brush penowe. Następnie pod wpływem mama mówi, jak dwie dychy to warto kupić, czyli ten kombinezonik, chociaż ma za długie nogawki, bo jest duży rozmiar. Czy rozmiar jak rozmiar, co ja będę się czepiać i mi się wydaje, że na necie był droższy. Nie wiem jakim cudem. Okej. Albo ja źle czytam, jak źle przeczytałam, to sorry, żeby nie było. Następnie mam shortki. Tu mam shortki za dwie dychy. Minusem jest to, że one są troszeczkę krótkie. Oraz tu mam jeszcze drugie shorty, też z obie dwie te pary spodenek z shortów to są 3 dychy. I jeszcze zielone, które nawet spoko są. O, i tak. Materiałowo to są 100% bawełna, a kombinezon jest z wiskozy. Więc to taki mały haul zakupowy. Zostało mi zmontować ten film i powybierać ze wczorajszego wieczoru najlepsze momenty. Także więc te takie kremowe na mnie leżą. Tak one wyglądają z tyłu. I minusem są, że są krótkie. A ja takich nie lubię. A kupiłam, bo trochę spodenek potrzebuję. Zmienić spodenki. Ale przeżyć się da.
A tak się prezentują na mnie te zielone i jak mówiłam, one już mi bardziej zasłaniają, więc jak się schylę, to nie ma problemu. I tak na mnie jakoś leżą. Może bym jakbym pasek poprawiła, byłoby lepiej. Na obiadek mam dzisiaj kotleta z ziemniakami i zostałam w domu, bo mi się nie chciało jechać, więc muszę trochę rzeczy ogarnąć. Witam się z wami, jest 15:48, na zewnątrz jest 32 stopnie, a ja sobie robię lemoniadkę, znaczy wodę z owocami i tutaj będę wyciskać sok z cytryny i z jakiegoś cytrusa, nie wiem, czy przypadkiem to nie jest grejpfrut. Więc sobie taki letni napojek będę robić. Tak, mam jeszcze do ogarnięcia to, ale to później. I co ja będę robić? Nie wiem. Ja już mam swój napojek zrobiony, trochę mi pofarbowało. Ale przyznam, że dobra, takie naturalne elektrolity. Więc woda, owoce, kostki lodu i można chillować. Ona tu siedzi i myśli, że ktoś będzie. Jeszcze nie ma. O. Du, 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 du. Idziesz do mnie? Chodź. Halo. Słuchasz mnie? Mamy prawie 20:20, a ja pograłam z dwiema osobami paletki i miałam strasznie spocone stopy. Dobra, ale to mniejsza o to, omal się nie glebłam kilkadziesiąt razy. Ciągle piję wodę z owocami i z sokami z cytrusów i mi to smakuje. Polubiłam sok z grejpfruta. Wow, to był grejpfrut. Miałam poczytać, ale mnie właśnie na grę w badmintona wyrwali i nie poczytałam. A moje łóżko jest w takim stanie, że muszę je szybko ogarnąć, a z przodu domu jest koszenie. I dzisiaj mieliśmy maksymalnie 32 stopnie i dzisiaj przez większość dnia było strasznie gorąco, nie dało się siedzieć w domu. A teraz się robi duchota. Dlatego ubrałam sobie po domu dzisiaj ten stanik sportowy. Nie wiem skąd. Babcia sobie zamawiała. Chciała większe, ale dali przysłali jej M-kę dziada jedna. I pisało, że on się nadaje do spania, do biegania, do jogi i do czegoś tam jeszcze. Więc sobie go... Więc spodenki eleganckie plus sportowa góra to nie ma sensu. I czy ja coś będę ciekawego robić? No chyba nie, bo jestem zmęczona, a jutro czy coś planujemy, to chyba nie. Wiecie, mamy kolejny długi weekend. I co można tu robić? Nie wiem.
Ja bym mogła sobie zrobić maraton dzień czytania książki, ale to nie wyszłoby w praktyce, że cały dzień czytam, tylko wiecie, to zrób to, to, tamto, siamto i nie wiesz to, co ma zrobić. A zmontowałam większość tego vloga i fajnie czasowo się zmieściłam. Polecam.
Ale o której godzinie to nie wiem. Nie wiem, czy jutro jak mam przeglądy rano, to pojadę na przegląd.
Zgaduję, że jest po 19, a ja sobie zaczęłam rozczesywać włosy, bo mam wilgotne, które muszę umyć. I w ciągu dnia jeszcze czytałam, kolorowałam. I takim nudnym miałam bardziej taki inny dzień niż zwykle. Jak widzieliście, w tym vlogu trochę się działo, czyli zaczynając od zwykłego wypadu na kolorowanie, poprzez kończymy wypadem nad morze. Dobra, może przestanę czesać, to nie ma sensu. Się tak ustawię. Ała. Tym domowym akcentem chciałabym zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to zostawcie coś po sobie, typu łapeczkę w górę, subiczek z dzwoneczkiem, czy komentarzyk. Zapraszam Was na pozostałe media społecznościowe, które mam podane w opisie. Zapraszam też na pozostałe treści, poprzednie pozostałe treści na moim kanale, czyli mamy tutaj shorty, playlisty czy filmy. I bez zbędnego przedłużania dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia. O, i mam nowego looka.